Witajcie, witajcie. Dziś środa, dzień.
My nie obchodzimy.
No to w takim razie dzień techniczny i porozmawiamy, jak załadować kampera z, z takiej stacji do ładowania samochodów. Ja Wam powiem tak, ja tu sobie przy-, przygotowałem już, żeby nie było, nie, nie jest to mój pierwszy raz, już wcześniej sobie wsadziłem. Będę teraz Wam pokazywał to jako ekspert, jak się podłączyć do takiej stacji. Bardzo często myślałem o tym, jak podłączyć kampera do takiej stacji, żeby się doładować, bo jak sami wiecie, nie zawsze jest idealna pogoda, tak na przykład jak dzisiaj solary nie wydalają, jesteśmy ro-, rozładowani. Na kanale Vlad on Tour wpadł mi właśnie niedawno taki film, zobaczyłem tą przejściówkę. Vlad on Tour pokazywał taką przejścióweczkę. Poszedłem za ciosem, ale kupiłem inną przejściówkę, już Wam pokażę. Tak wygląda moja przejścióweczka, typ dwa z kabelkiem. Z jednej strony gniazdko na dwieście dwadzieścia, jak widzicie, a z drugiej strony jest to właśnie gniazdko Type dwa. I, i dlaczego taka końcówka, a nie, nie tamta? Ta jest ponoć szybsza, ta jest ponoć na trzydzieści amperów, a tamta jest na szesnaście. Gdybym był w błędzie, w dziale komentarze poprawcie mnie, bardzo Was proszę, bo być może tamta też jest na trzydzieści. Gdzieś doczytałem, że tamta jest na szesnaście amper, a ta jest znacznie szybsza. Ja już Wam powiem, co, co jest nam potrzebne. Przede wszystkim są nam potrzebne, mam jeden kabelek, drugi kabelek, no i przedłużacz, no bo wiadomo, nie zajmujemy tego miejsca parkingowego i pytanie do Was, czy ja ładując kampera mogę stawać na takim miejscu, no bo w sumie będę korzystał z tej ładowarki, więc chyba niby mógłbym, prawda, niby mógłbym, ale dobra, zróbmy tak, że nie stajemy teraz na tym miejscu. Jakbyście mi mogli powiedzieć w komentarzu, czy mogę stawać w tym miejscu ładując się ładowarki, czy to po prostu muszę być hybrydą lub elektrycznym. No to pytanie już do Was jako ekspertów w tym temacie, bo ja nie mam bladego pojęcia. Ładujemy się. Używam do tego dwóch aplikacji, eTauron i Elocity. I akurat tutaj ta Elocity, w tym momencie Wam pokażę tą Elocity, zobaczcie, ona się zaraz ładnie załaduje, wszystkie pokażę w okolicy. Trochę jest wolna, ale powiedzmy, że już, o, już się doładowują te wolne stacje. Co jest, co jest ważne w niej, żebyście sobie wybrali kabelek typ dwa bez kabla, dlatego że tych ładowarek jest bardzo dużo, a nas interesuje typ dwa bez kabla. I dlaczego? Dlatego, że z własnym kablem przyjeżdżamy. No i powiedzmy, jesteśmy pod Lidlem. Jesteśmy pod Lidlem, jak, jak widzicie. Z reguły fajnie jest być pod Lidlem, bo można tu jeszcze spać. Tak, obecnie można spać pod Lidlem bez, bez problemu. No i teraz co? Zrobimy taką procedurę, tak? Zrobimy sobie procedurę. Rozwiniemy sobie kabelek. Tutaj sobie rozwiniemy, popodłączamy i zobaczymy, jak, jak to wychodzi.
No dobra, mamy przygotowany nasz, nasz kabelek, jak widzicie. Jest. W razie jak tego, jakby ktoś sobie tu przyjechał, to może sobie przyjechać. No i co? No i teraz zobaczymy, jak to wygląda. Teraz sobie weźmiemy aplikację. Teraz bierzemy aplikację. W aplikacji wybieracie, że tak powiem, tą, tą stację. Macie ładuj. I tu jak widzicie, proszę poczekaj. Łączenie ze stacją. No i co teraz? Tu jest. Co teraz? Zobaczymy przygotowanie. Trwa łączenie ze stacją, tak? Dobra. Przytrzymaj kartę. Ja nie mam żadnej karty. Ciekawe. O, widzicie? Teraz tak, pytanie, czy ja mogę, czy ja mogę się połączyć z tą stacją, tak? Trwa łączenie. No i co? No i wszystko fajnie wyglądało. Ale jak widzicie, coś, coś tutaj nie pykło. Coś tutaj nie pykło. Dobra, zróbmy coś takiego, że ja włożę tą wtyczkę do gniazdka i zobaczymy, co się stanie, jak ją włożymy. Dobra. No i co? Słuchajcie, dobra, słuchajcie, patrzcie się. Mam tutaj, jest coś takiego, podłącz przewód do stacji w ciągu trzydziestu sekund. No to podłączyłem przewód do stacji w ciągu trzydziestu sekund. No i teraz jest dokonaj uwierzytelnienia za pomocą telefonu. No dobra, dokonuję uwierzytelnienia i co? No i dupa, no tak, tak szczerze powiedziawszy. Yy, o, ta stacja się tutaj, no coś, coś nie pykło. Powiem wam szczerze, że coś nie pykło teraz. Nie wiem dlaczego. Mam trzydzieści sekund na podłączenie, ale on nie chce się uwie-, uwiarygodnić. Czyli ta aplikacja jest taka, no, niefajna. Coś, coś tu, jak widzicie na załączonym obrazku, nie zadziałało. Mam trzydzieści sekund do, do co? Do załadowania. No ale no co? No nic, no nie działa. Jeszcze, jeszcze raz to włożę tutaj. Zobaczcie, wkładam, super, ekstra. I nie działa.
Coś, coś robię źle, tak? Słuchajcie, coś robię źle, nie mam bladego pojęcia, co tu robię źle. Nie chcę to. Tutaj jest napis: dokonaj uwierzytelnienia przy pomocy telefonu. Telefon nie chce się uwierzytelnić, bo mówi, żebyśmy trzydzieści, trzydzieści sekund. Dobra, to zróbmy trochę inaczej. Ja jeszcze to cofnę, to wyciągnę, czyli to wszystko po, powyciągam. Tą aplikację sobie wy-, wyłączę. Wyłączę sobie tą aplikację. Włączę jeszcze raz tą aplikację i zobaczymy, cała procedura, całą procedurę zrobimy od nowa, od nowa. Biorę sobie tutaj, zobaczcie, mam. Mam coś takiego, no piszę bez kabla, bez kabla. No to teraz tak, podłącz wtyczkę. Teraz słuchajcie, biorę i podłączam wtyczkę według napisu. Dobra. Idziemy, podłączamy wtyczkę. E, podłączono prawidłowo. Start. No i teraz tak, zobaczcie, dokonaj uwierzytelnienia przy pomocy telefonu. No to teraz zrobimy, klikniemy ładuj. No i teraz jest taka sytuacja, że trwa ładowanie. A widzicie, udało się. Możesz rozpocząć ładowanie. Słuchajcie, jest, jest, działa. Dobra, tu jest, tu jest napis oczywiście, przygotowanie. Wszystko, dobra, zaczęliśmy ładować. I teraz słuchajcie, jak my ładujemy, z jaką prędkością? No to zaraz się dowiemy. Idziemy, otwieramy sobie akumulator bęka, poczekajcie. Zobaczymy teraz, z jaką prędkością ładują się te akumulatorki. Już poczekamy chwilkę. Dobra, słuchajcie, zobaczcie. Mam czterdzieści osiem procent naładowania akumulatora. Ładuje się z prędkością dwadzieścia dziewięć, czyli praktycznie trzydzieści amper. No i w trzy, w trzy godzinki to jest pięćdziesiąt procent. Ja mam dwa razy po sto, czyli sto amper. sto amper mi się załaduje tutaj w trzy godzinki. Więc albo można iść tutaj na spacer, zrobić zakupy, książkę poczytać i będziemy, że tak powiem, załadowani. A ile to nas będzie kosztowało? No na razie żeśmy wydali jeden grosz. No ja tu się chwilę poładuję, ale nie ukrywam, nie będę czekał do końca, dlatego że chciałbym jeszcze Wam pokazać jedną ładowarkę, tą drugą z, z Taurona. Ale jak widzicie, fajnie udało się.
Skręć w lewo w ulicę Rzepakowa, następnie skręć w następną ulicę po prawej.
Ok, jesteśmy. Słuchajcie, przyjechaliśmy teraz do takiego oto Taurona. Będzie to kolejne nasze włażenie. Słuchajcie, im więcej powkładamy, tym lepsze będzie doświadczenie. No, wtyczka tutaj jest. Dobra, teraz nam raczej szybko to pójdzie, dlatego że już mamy jakieś doświadczenie w wkładaniu. No i teraz zobaczcie, też jest, nie trzeba będzie wyciągać, rozwijać przedłużacza, bo tak naprawdę ta odległość między tym a tym jest krótka. Dobra, zaczniemy. Dobra, mamy to. No i co? Najpierw chyba wtedy trzeba było odpalić, a dopiero potem włożyć. Zobaczymy, jak to tutaj będzie się zachowywało. Bierzemy aplikację. Ok, aplikację mamy odpaloną. Słuchajcie, mamy aplikację odpaloną. Zbliżamy, gdzie jesteśmy. Jesteśmy przy tym Tauronie. I mamy tak, bez kabla, bez kabla, z kablem. No jesteśmy bez kabla. No i co teraz? Ładuj. Trwa rozpoczynanie ładowania, tak? I zaraz zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Sobie podniosę naszą końcóweczkę. No i co? Znowu jest taka sama sytuacja, że myśmy jeszcze e, nic nie zrobili. E, trwa łączenie ze stacją. Aha, widzicie, już Tauron mi skubnął pięć zeta. Jeszcze tu się, jeszcze nie włożyłem, a on już mi tu skubnął pięć zeta. Podłącz przewód w trzydzieści sekund. No dobra, ja odłożę ten telefon. Mam trzydzieści sekund na włożenie. No i zobaczmy, cyk, poszło. No i jak to teraz wygląda? No przewód włożony, tak? Słuchajcie, no chyba coś tutaj błąd. Błąd, lokowanie. Dobra, błąd. On wykazał, że mamy błąd. No to dobra, słuchajcie. Jak mamy błąd, to jeszcze raz mu wciśniemy. No i co? No i znowu. I znowu, o, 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 coś tu, ej, słuchajcie, aplikacja jeszcze nie pokazuje, ale tam już poszło. Dobra, i teraz na aplikacji też widać. Też widać, że zaczął się ładować. Więc tym razem, jak widzicie, drugie włożenie poszło zdecydowanie szybciej. Jak zobaczmy na akumulatorach. Akumulatory ta sama sytuacja. Tym razem mamy tutaj trzydzieści przecinek dziewięć ampera, jakoś tak ciut więcej, no ale być może solar dzisiaj zatrybił, bo tam jakieś słońce tam wyszło. O, z tamtej strony.
Więc to może coś tam, coś tam solar zatrybił. No i mamy to, te trzydzieści amper, czyli śmiało, jak widzicie, można ładować, a teraz naprawdę nam mega, mega szybko weszło, tak? Ja tutaj nie będę już kontynuował tego. Zobaczymy, jak to się, jak to się tutaj rozpina. To co, znowu żeśmy wydali zero przecinek jeden grosz, no, dwie minuty ładowania. Kończymy tą robotę. No i co? Zakończ. Klikliśmy. Kończymy. Tam jest podsumowanie szybciutko, bez, bez, bezproblemowo. Ja to tutaj sobie będę składał, ale jeszcze Wam coś powiem. Powiedzcie mi, czy macie takie gniazdko? Jeżeli macie, to czy też Wam to się tak strasznie ciężko wyciąga? Bo powiem Wam szczerze, że to jest no masakra z tym, z tym wyciąganiem. Strasznie mi ciężko idzie. A propos tego ładowania, ja jak pokazywałem Wam, używam tych dwóch aplikacji i one są, i one są na Polskę, ale nie wiem, jak to będzie wyglądało, jak będziemy za granicą. Bardzo mnie ciekawi, czy jest aplikacja jakaś taka ogólnoświatowa, czy za każdym razem trzeba będzie poszukać, poszukać innej aplikacji. Był, były to moje takie pierwsze razy. Pierwszy raz wkładałem na waszych oczach, można tak powiedzieć. Im więcej tych włożeń będzie, tym e, będzie lepsze doświadczenie w przyszłości. No i zobaczymy, jak to wyjdzie w życiu, a będzie można gdzieś tam po drodze, w razie czego w deszczowy dzień stanąć pod Lidlem i się, i się ładować, a nawet na noc się wpiąć, bo to zobaczymy, jak to takie koszta wychodzą, ile to kosztuje, chyba że ktoś już z Was wie, to bardzo proszę, napiszcie. I jeżeli ktoś wie, bo jeździ samochodem elektrycznym, jakiej aplikacji używać, takiej globalnej, europejskiej, no to też dajcie znać. Na dziś to tyle, kończę ten odcinek techniczny i do następnego razu. Pozdrawiamy.